Hejka wszystkim, z tej strony Tildey i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w kolejnym odcinku ze Star Stable. Dzisiaj pokażę wam, co zrobić, aby otrzymać halloweenowego, darmowego konia i nie, to nie jest clickbait, naprawdę jest taki koń, którego możemy mieć i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak to zrobić. A więc oczywiście pierwsze, co musimy zrobić, to przenieść się tutaj do twierdzy galopującego, oczywiście, w końcu myślę, że większość z was mogła się tego spodziewać. I nie jest to nic trudnego, nie trzeba robić bardzo dużo, wystarczy pojechać do nawiedzonego szlaku. Nie wiem jak, na ile działa to z zadaniem, ale na pewno działa bez zadania, tak więc wjedziemy sobie tam i musimy mieć konkretny szlak, na którym ten koń będzie dostępny do zdobycia. Więc zobaczymy, co nam się tutaj tym razem wylosowało. A więc najprawdopodobniej jest to właśnie ten szlak, na którym są duchy. Jest ich tutaj dużo i to jest właśnie ten szlak. Udało mi się za pierwszym razem, więc jeżeli macie ludzika ducha, to za ludzikiem musicie zjechać na dół. I już widać go właśnie z daleka. Tutaj to jest właśnie ten konik. Aby go zdobyć, musimy zejść i go pogłaskać. I zobaczycie, co się teraz stanie. A więc jesteśmy na nim i ten konik jest teraz nasz. Oczywiście będzie on z nami do momentu, aż się nie wylogujemy i możemy z niego korzystać przez całe święto halloweenowe. Tak on się prezentuje właśnie, moi kochani. Możemy z nim robić wszystko, a tutaj cały czas mamy naszego starego konika, więc możemy go trenować i tak dalej. Więc tak to właśnie wygląda. I jest to właśnie ten szlak, w którym są te duszki. W tym szlaku znajduje się ten koń. Jeżeli traficie na jakiś inny szlak, to w takim przypadku będziecie musieli po prostu z niego wyjść i wejść do niego jeszcze raz. Kiedy już wejdziecie ponownie, to wtedy znowu musicie sprawdzić, czy jest to ten szlak. No za którymś razem w końcu Wam się uda i wtedy takiego właśnie oto pięknego konisia będziecie mogli otrzymać. A więc to byłoby już na tyle w tym filmie. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, jeżeli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Włączcie dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Wbijajcie na mój nowy, drugi kanał, na którym więcej się w ostatnim czasie pojawia. I zapraszam Was na moje nowe social media. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!